Mądrość Ojca Pio. 8 stycznia. Pan daje ci czasem odczuć ciężar krzyża. Wydaje ci się, że ten ciężar jest nie do uniesienia, ale nieś go, ponieważ Pan w swojej miłości i w swoim miłosierdziu poda ci rękę i obdarzy mocą. Witajcie. Mam na imię Rafał i prowadzę dla was ten kanał. Zazwyczaj nie pamiętam o przedstawianiu się, dlatego też noszę koszulkę z moim imieniem. Większość o tym wie, ale ponieważ pojawiają się na kanale coraz to nowe osoby, od czasu do czasu powinienem o tym przypominać. Dlatego dzisiaj to czynię. A zatem imię już znacie. Co jeszcze ważnego? Jestem osobą świecką, ale nie przepadam za tym, jeśli ktoś się zwraca do mnie przez pan, więc często zwracacie się do mnie przez brat. Ma to spore uzasadnienie, gdyż przecież modlimy się wszyscy modlitwą Ojcze Nasz, a skoro wszyscy mamy wspólnego Ojca naszego w niebie, to w konsekwencji tego wszyscy jesteśmy braćmi i siostrami. Czasami odczytując wasze komentarze odnoszę wrażenie, że niektórzy postrzegają mnie jako osobę duchowną lub zakonnika. Nie jest tak jednak. Wprawdzie były pewne przymiarki i można powiedzieć, że niewiele brakło, ale jest jak jest. Jestem świeckim i myślę, że w każdym stanie można służyć Panu Bogu i innym ludziom, a ja również staram się żyć w ten sposób. Kanał WalorTV na YouTube daje ku temu piękne możliwości. Dlatego bardzo mnie cieszy ta wartościowa społeczność, która zgromadziła się wokół niego. Jestem bardzo wdzięczny Panu Bogu za waszą obecność i chociaż zdaję sobie sprawę z tego, jak bardzo jestem słaby, jak niedoskonały, niesamowystarczalny, to jednak widać, że z Bożą pomocą rodzą się i tutaj piękne dzieła. Z osób zgromadzonych wokół kanału udało się stworzyć m.in. dwie róże różańcowe rodziców modlących się codziennie na różańcu w intencji swoich dzieci. To piękne dzieło. Dziękuję tym wszystkim, którzy do niego się zapisali.
Wiele osób korzysta również codziennie z opracowanych przeze mnie różnych modlitw. Ufam, że dzięki temu wasze myśli i, co najważniejsze, serca przybliżają się do Pana Boga, co przekłada się na większe zrozumienie spraw duchowych i lepsze życie. Pamiętać także należy o naszym najważniejszym celu, jakim jest zbawienie, osiągnięcie świętości. Wiem, że takie dążenie jest coraz częściej ośmieszane, ale mimo to nie przestaje to być naszym celem i nie powinniśmy się tym zniechęcać. To, że jesteśmy tu razem, może nam w tym pomagać każdego dnia. A odnośnie dzisiejszego dnia, to dzisiejsza niedziela Chrztu Pańskiego tak właściwie kończy liturgiczny okres Bożego Narodzenia. W Polsce zwyczajowo kolędy nadal są śpiewane aż do 2 lutego, kiedy to obchodzimy święto Ofiarowania Pańskiego, czyli jak to potocznie określamy, Matki Bożej Gromnicznej. Przejdźmy już do dzisiejszego cytatu Ojca Pio. Wielu z nas doskonale wie, o czym mówi nasz Ojciec. Ciężar krzyża. Czasami wydaje się on tak wielki, że aż jakby nie do uniesienia. Nieraz chciałoby się odrzucić ten krzyż i uciec z Golgoty. Jezus jednak nie postąpił w ten sposób. On doskonale zdawał sobie sprawę z tego, że to jest jego misja, jego zadanie. Ponadto nie miał nawet wątpliwości co do tego, jak ten świat działa, również na płaszczyźnie duchowej. On miał tak zażyły kontakt z Ojcem, do tego stopnia, że mówił: ja i Ojciec jedno jesteśmy. Ma to zresztą swoje głębsze teologiczne uzasadnienie. I tak pewnie powiecie, że Jezus to Bóg. Gdzież nam do Niego się równać? No i pewnie macie rację. Porównywać się może i nie ma co, ale zmierzać w Jego stronę to co innego, starać się Go naśladować. To jest nasz cel. Nie chciałbym nawet nazywać tego obowiązkiem, bo to jakoś tak każdemu niezbyt dobrze się kojarzy. Obowiązki, chociaż są konieczne, wydają się w pewien sposób przykre do wykonania. A to przecież powinno działać nieco inaczej. Dążenie do świętości nie powinno być przykrym obowiązkiem, lecz radością. Radością dla ducha, który zmierza do swego celu, do nieba. Ojciec Pio zachęca nas, aby nieść swój krzyż, pomimo wszystko. Pan w swej miłości i miłosierdziu poda nam rękę, obdarzy nas swoją mocą. W dzisiejszym rozmyślaniu zatrzymamy się przy wydarzeniu, jak to 12-letni Pan Jezus pozostał w świątyni. Fragment z Ewangelii według świętego Łukasza.
Kiedy wracali po skończonych uroczystościach, został Jezus w Jerozolimie, a tego nie zauważyli jego rodzice. Przygotowanie. Gdy Pan Jezus miał lat 12, święty Józef i Maryja zaprowadzili go do Jeruzalem na święta Wielkiej Nocy. Gdy zbliżył się czas powrotu, Pan Jezus, nie powiedziawszy o tym rodzicom, pozostał w świątyni. Ci przez 3 dni we łzach go szukali, aż zdołali go odnaleźć. Uczmy się z tej tajemnicy, iż powinniśmy opuścić wszystkich przyjaciół i krewnych, gdy idzie o chwałę Bożą. Wzbudźmy w sobie akt wiary. Boże mój, wierzę, że jesteś przy mnie obecny i z całą miłością oddaję Ci cześć. Akt skruchy. Panie, z powodu moich grzechów powinienem być teraz w piekle. Dobroci nieskończona, żałuję z całego serca, że Cię obraziłem. Akt prośby o światło. Boże mój, przez miłość Jezusa i Maryi daj mi światło podczas tej modlitwy, abym z niej odniósł pożytek. Odmówmy trzykrotnie zdrowaś Maryjo, aby Maryja wyprosiła nam światło na czas tej modlitwy. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Prośmy także o wstawiennictwo i opiekę świętego Józefa. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Prośmy również naszego Anioła Stróża. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen.
Prośmy naszego świętego patrona. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Boże mój, kocham Cię z całego serca i chcę wypełnić we wszystkim Twoją świętą wolę. Rozmyślanie. Według świętego Łukasza Maryja i Józef chodzili corocznie do Jeruzalem na uroczystość Paschy i zabierali z sobą Pana Jezusa. Był zwyczaj u Żydów, iż drogę do świątyni, przynajmniej powrotną, osobno odbywali mężczyźni, osobno zaś niewiasty. Dzieci zaś szły bądź z ojcami, bądź też ze swymi matkami. Odkupiciel liczący wówczas lat 12, zamiast wyruszyć z powrotem do domu, został w Jeruzalem. Tymczasem Maryja sądziła, iż Jezus wraca z Józefem. Józef zaś myślał, iż Jezus idzie z Maryją. Najświętszy chłopczyk spędzał dni w Jeruzalem na oddawaniu czci swemu ojcu, a to przez posty, czuwanie i modlitwy. Był obecny przy składaniu ofiar w świątyni, które były wyobrażeniem owej wielkiej ofiary, jaką miał sam złożyć na krzyżu. Święty Bernard powiada, iż Pan Jezus, by się nieco posilić, musiał prosić o pożywienie, gdy zaś chciał nieco wypocząć, nie miał innego posłania jak gołą ziemię. Gdy Maryja i Józef zeszli się wieczorem na umówionym miejscu, nie widząc Jezusa, poczęli go stroskani szukać wśród krewnych i znajomych. Wreszcie powrócili do Jeruzalem i tam dopiero po 3 dniach odnaleźli go w świątyni. Właśnie rozprawiał z doktorami, którzy w zdumieniu podziwiali jego pytania i odpowiedzi. Dusza kochająca Pana Jezusa wtedy najbardziej cierpi, gdy z powodu jakiegoś jej uchybienia zdaje jej się, iż Pan Jezus ją opuścił. Takiej też męki Maryja i Józef wówczas doznali. Cierpieli niezmiernie, zwłaszcza iż, jak mówi Lansbergiusz, sądzili w swej pokorze, iż okazali się niegodni strzec tak wielkiego skarbu. To też Maryja, ujrzawszy Jezusa, aby mu wyrazić boleść stroskanych rodziców, rzekła do niego: Synu, czemuś nam to uczynił? Oto ojciec twój i ja z bólem serca szukaliśmy ciebie.
Jezus zaś odpowiedział: Czemuście mnie szukali? Czyż nie wiedzieliście, że powinienem być w tym, co należy do mego Ojca? Z tej tajemnicy zaczerpnijmy podwójną naukę. Najpierw już powinniśmy porzucić wszystko, przyjaciół i krewnych, gdy idzie o chwałę Bożą. A po drugie, iż Pan Bóg daje się znaleźć temu, kto go szuka. Z Księgi Przysłów. Tych kocham, którzy mnie kochają. Znajdzie mnie ten, kto mnie szuka. Teraz zwyczajowo czas na własną modlitwę myślną. Można zatrzymać nagranie, a w momencie, gdy już się uda porozmyślać, można uruchomić je ponownie. Największą boleść sprawia myśl o utracie jakiegoś wielkiego dobra. Jakąż boleść w chwilach nieszczęść sprawia myśl o szczęściu, które przeminęło. Takiej boleści, tego smutku doznają wszystkie dusze, które straciły Pana Jezusa. Maryjo, płaczesz, boś na kilka dni straciła swego Syna. Oddalił się sprzed Twych oczu, lecz nie z Twojego serca. Czyż nie widzisz, iż miłość, jaką żywisz ku Niemu, nie pozwoli Mu odłączyć, oddalić się od Ciebie? Wiesz, iż kto kocha Pana Boga, tego i Pan Bóg miłuje. Sam powiedział: tych kocham, którzy mnie kochają. Czemu więc się obawiasz? Dlaczego płaczesz? Pozwól mnie płakać, gdyż tyle razy ze swej winy utraciłem Pana Boga, wydalając Go ze swej duszy. Ach, mój Jezu, jakże mogłem Cię obrażać z otwartymi oczami, wiedząc, iż przez grzech tracę Ciebie? Lecz nie chcesz, aby rozpaczało serce, które Cię szuka, lecz cieszyło się. Szczyćcie się Jego świętym imieniem. Niech się weseli serce szukających Pana.
Jeśli w przeszłości opuszczałem Cię, miłości moja, teraz Cię szukam, Ciebie szukam jedynie. Bylebym tylko posiadał Twą łaskę, wyrzekam się wszelkich dóbr i przyjemności ziemskich, zrzekam się nawet swego życia. Powiedziałeś, iż kochasz tego, kto Cię miłuje. Kocham Cię i Ty mnie kochaj. Więcej cenię Twą miłość niż posiadanie całego świata. Jezu mój, nie chcę Cię już więcej utracić. Nie mogę jednak sobie ufać. W Tobie swą ufność pokładam. Ach, zwiąż mnie z sobą i nie dozwól, bym miał jeszcze kiedy od Ciebie się odłączyć. Maryjo, Tyś sprawiła, iż odnalazłem Boga, którego poprzednio utraciłem. Uproś mi też świętą wytrwałość. A Ty, Ojcze Przedwieczny, któryś sprawił, iż pokorne dziecięctwo Twego boskiego Syna niebiańską mądrością zajaśniało, spraw, abym i ja przez ducha mądrości zasłużył szczerą pokorą na Twe upodobanie. Spraw to przez miłość ku Jezusowi. Porozmyślajmy o tym. Teraz ponownie można zatrzymać nagranie, aby później znowu je uruchomić. Uczyńmy teraz postanowienie. Podziękujmy Panu Bogu za otrzymane światła. Wyraźmy też zamiar zachowania podjętych postanowień. Poprośmy o pomoc w zachowaniu tych postanowień. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Bardzo dziękuję Wam za dzisiejsze spotkanie. Życzę Wam wspaniałej niedzieli, pięknych spotkań rodzinnych, smacznego obiadku, pokoju w sercu. No i nie zapomnijcie oczywiście o uczestnictwie we mszy świętej, komu na to zdrowie pozwala. Co by to była za niedziela bez pójścia do kościoła. To tyle na dzisiaj. Szczęść nam Boże. Hej, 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 hej. Do jutra.